Cześć, witajcie wszyscy na kolejnym odcinku z FIFA. Tym razem jest to FIFA World Cup, czy jak to się tam nazywa, ale tam wiadomo chyba każdy, nie? <clears throat> Tutaj, no, kurwa, nie chciałem, anuluj. Tu mam taki gówno skład w ogóle, bo tu mam Valdesa, tylko tu Royce, tam Modric. Reszta to jest gówno. Nie stać mnie na paczki ani na nic. No więc muszę grać takim gównem. Miałem zamiar wam nagrywać finał, jak gram, ale kurwa odpadłem w półfinale. Szmata mi musiała strzelić bramkę. Tam chyba ja mu strzeliłem na 1-1 w 86 i ta szmata mi w 86 strzeliła też. Nie wiem jakim cudem, ale strzelił. Też mnie wkurwia to, że tu nie pokazuje składów, jakie ma. Po mi ta tabela, przecież mam ją przed oczyma. Neuer, tam kurde Lukaku.
Przed nami zmagania o puchar.
No tak, przed nami.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szanowicz.
Cześć, cześć, Szpaczek. I bum. Taka trochę denna ta FIFA, nie podoba mi się. No ale jak każdy nagrywa, gra w nią i w ogóle, no to czemu mam ja nie nagrać, nie?
Znakomicie ze skrzydła. Derdiyok. Aj, szkoda.
No co ten debil zrobił?
Nie zdołał sięgnąć tej piłki.
Przecież to już bramka była.
Pięknie wyskoczył, ale tylko ją musnął.
A, czemu pominąłem? Chuj. Nie wiem, lagów chyba nie ma, co? Czy są? Ależ podanie, nie dobiegnę. Dobiegnie.
Palacio. Nie wyszła mu ta centra. Skuteczna interwencja obrony. Czy to wykorzysta?
Bum!
Strzela!
I chuj.
Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny.
Tu jak się ten rzucił chyba Palacio, czy jak on się Palacio, Srasio, chuj wie. I Modric. I bramka.
Derdiyok.
Ole Derdiyok wybronił, znaczy Neuer wybronił, ale Derdiyok strzelał.
Ależ niesamowita interwencja. I znów rzut rożny.
Jakby to tu zrobić. Dobra.
Nie wykorzystali tego rzutu rożnego. Dobra okazja, ależ to obronił.
Kto tu wybronił?
To było strasznie silnie uderzone.
On? No tak.
Poza linią końcową piłka i mamy kolejny rzut rożny.
Tak chujowo. Taki łeb ty, miał to wpuścić. Dobra, nie kombinujemy, napierdalamy.
Motta! Aj, jaka szkoda.
Srotta kurwa.
Nie udało mu się dosięgnąć tej piłki.
A chuj.
Starał się jak mógł, ale to podanie było odrobinę za wysokie. Słabiutkie wykończenie tego dobrego rzutu rożnego.
Twoja stara jest słabiuka śmieciu.
Thiago Motta. Gibbs.
Gips i chuj. Ma gips na nodze, słyszeliście? O, Royce ty śmieciu.
Czyste, udane wejście. Pedro.
Parker.
Wkurwia mnie ta FIFA, nie wiem czemu. Tak do dupy ją zrobili, w ogóle się nie postarali.
Nie mogli się spodziewać innego potraktowania.
Paczek nie, znaczy paczki są, no ale transferów nie ma, nic nie ma.
Gwizdy kibiców po zagraniu do bramkarza.
Po chuj to w ogóle robili. Co oni chcieli być fajni, czy co, kurwa? O, zrobimy sobie mistrzostwa świata.
Może być groźnie, ten zawodnik rzadko marnuje okazję do strzelenia bramki.
Bramka. Chuja, a nie.
Czy to wykorzysta? Jest szansa, ależ klops od obrońcy i wprost do bramki.
O, ale strzelił! Marco Reus. Lecimy tutaj. Spójrzmy na to jeszcze raz z innej kamery. Ubudu! Ale zajebał.
Piłka w bramce po raz pierwszy dopiero w 13.
Mamy 1-0. No to są mecze grupowe, więc tu nie ma tak za bardzo srania się z nimi.
minucie spotkania. Ashley Cole.
Takie kurde jakiegoś galaktycznego futbolu nie grają.
Spójrzmy na liczbę oddanych strzałów przez oba zespoły. I Ashley Cole.
I nie ma się co spinać na razie, nie? Przegrywałem na początku te mecze, ale teraz to już tam jest kurde lajcik. Pewnie tak mówię, ale zaraz przegram, no ale co tam, nie? To...
Jordi Alba.
No. Pizga mu w nogi, no ty co ty kurwa ślepy jesteś.
No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Modric. Szkoda, ładnie to wyglądało, ale za krótkie było to podanie.
Kurwa, następny.
Ashley Cole. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko.
No przecież nabił mnie tak nie może, szybko gry zabiorę.
Robi się niebezpiecznie.
Jakie niebezpiecznie.
No teraz zagrał z wykorzystaniem bramkarza.
Wszystko opanowane.
Złe podanie i strata w środku pola.
Ty myślałem, że przeleci, ale chujowo.
Zobaczymy, czy uda mu się ten wślizg.
Za mocno? Nie, pięknie podanie. Znaczy piękne, chuj.
Walker.
No i ten podaje do bramkarza, to nie można tak. Spalony.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Rożny.
Był gdzie być powinien. Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry.
Mamy to.
Nie może być inaczej.
Kurwa, ile tu kabli mam, co to jest?
Rzut rożny.
I wrzucamy. I strzelamy.
Często stałe fragmenty zmieniają wynik meczu, ale nie tym razem.
Łubudu! Co to był? Nie wiem. Aha, Slambek Saidow chyba to był. No ja mam takiego, wiecie? Patrzcie, Samedow. O, widzicie?
Jordi Alba.
Mówiłem Saidow.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Kurwa, szybciej to zagraj, ty jebany kurwa kutasie.
Gibbs.
Dobrze, Gibbs. I Modric, i wrzutka, i gówno.
Dobrze dograł. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo. No, będzie gol? No, stanął na wysokości zadania.
Kurwa, no przecież co to są... W ogóle mnie wkurwiają te strzały, bo oni tej w ogóle siły nie mają. I chuja robią, no. Kulają te piłki po ziemi, tam może czasem wyjdzie komuś, kurwa, do dupy.
Ale zjebałem? Nie. Tak, zjebałem. Nie, jednak nie, jestem kozak.
Luka Modric. No, on słynie ze znakomitych, dokładnych, precyzyjnych podań. Ależ niesamowity atak obrońcy.
Ale jebałem.
Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał.
No co za mutant jebany, kurwa, wielbłąd śmierdzący, kurwa.
Obronił, nie złapał, piłka w grze.
Derdiok śmierdzący chuj. Finezyjnym chciałem, ale zapomniałem, że on jest prawonożny. Ty.
Walker.
No Walker debil jeden, kurwa. Ultimate tak napierdala, kurwa, 100% szybkości ma, a co tutaj? Nitro w dupie i chuj, a tutaj nie dali mu?
Dobre przejęcie, brawo. Blisko pole karne, może strzelać. Czy to wykorzysta?
Strzel se w ryj.
Strzela! Wspaniała interwencja! Piłka nieuchronnie zmierza do bramki.
Jest Walduś! Walduś kiepski, oto on.
I będziemy mieli rzut rożny.
Polecam go kupić. Aha, nie kupicie, no bo nie można, no sorry.
Głową w kierunku bramki. I znowu remis, proszę państwa.
Jednak nie kupujcie, w pizdu. Cienias jest.
Dobra orientacja i umiejętności często owocują zdobywaniem bramek.
Patrzcie. Ale kozak, nie?
Wspaniałe dośrodkowanie z lewego narożnika boiska. Piłka znalazła się w polu karnym i mamy bramkę.
No, czas na dośrodkowanie. Wykazał się bramkarz refleksem, jednak nie złapał piłki.
Jak się rzucił jebany. No ale rzucaj to szmato. Przegram ten, już mówiłem.
Royce.
Sroic. Ja pierdolę. No brońcie się, czemu nas tu czterech tylko?
No, może centrować w pole karne.
No i chuj. O nie.
Dobry przechwyt obrońców.
Dalej kontra, Modric pociągnij ten zespół do zwycięstwa. Nie. Kurwa, ty się pociągniesz, kurwa, za jaja do domu.
No, próbuje wślizgiem.
Kurwa, no.
Derdiyok. Odzyskali piłkę w środku pola.
Co oni robią? No co, kurwa? Bo co, bo paszy im nie dałem na początku meczu? No co?
Walker. Modric.
Srodrich.
Już blisko pola karnego. No, uderzenie z bardzo daleka, to nie mogło się udać.
Ale poszedł Samedow, mówiłem Saidow, debil.
Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę.
Czy to gips był, to czemu pokazało na Samedowa? Co za debile. Gips, kurwa, no ta, no bo noga w gipsie, no to jak może strzelić ładnie, nie?
Pięknie zgrywa głową do partnera.
Rzucaj się, pchaj tu się, Palacio, Palacio.
Pedro.
Sredro, kurwa. Nie przegramy ten mecz, ja nie chcę go nagrywać. Lecimy tutaj.
Dobre przejęcie w obronie. Brawo.
Brawo. I wsiu, rakieta do przodu, patrzcie jaka ładna.
Ale skurwiłem mamę. No nie wierzę, nie.
Żadnych problemów nie miał, żeby złapać tę piłkę.
Myślałem, że tam biegnie górą.
Całkowicie nieudane zagranie.
No chuj, koniec.
Do przerwy 1-1.
1-1 i nie ma opierdalania się.
Do przerwy remis, ale rezultat mógł być zupełnie inny.
Znaczy jest nie ma opierdalania się, musimy to wygrać.
Oczywiście, gdyby wykorzystali chociaż część sytuacji, pewnie mielibyśmy więcej bramek.
No i co? I chuj, 3 strzały, no to jest typ. Koleś, patrzcie, gdzie on był w polu karnym tu, ty. No debil. Na to miliard strzałów, w ogóle posiadanie piękne. 7% na mojej połówce był i chuj, no debil. Co za kurwa szmata. Pauli 0, ale kozak. Rzuty rożne i chuj. On miał tutaj... Nie, ja miałem rzut rożny, no właśnie, no to co to on mi tu? Chuja lecą. Naprawdę. A, gramy, tak? Nie opierdalamy w bawełnę.
Oto druga połowa spotkania.
Trzeba rozjebać typa, żeby popłakał się, poleciał do mamusi. A my będziemy mieli 3 punkty. Akurat będzie, to jest taka gra na rozluźnienie przed tym, co następnym wrzucę.
Gwizdek sędziego, faul, no i zobaczymy, co będzie dalej.
Już teraz wam powiem, no. Będzie normalnie ogniem i mieczem.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Szybko biegnij. Kurwa, no patrzcie idiotę małego, kurwa się obciął. Ja go mam z włosami i teraz ma opór powietrza, kurwa, no szmata.
Jordi Alba. Blisko już do bramki. Wrzucił w pole karne. Dobra interwencja bramkarza, ale piłka dalej w grze.
Brawo, Walduś.
Zachowują remis tylko dzięki wspaniałym interwencjom golkipera.
Walker.
Biegnij tu, kurwa, no co ja mam za ciebie?
Palacio. Luka Modric. Przeciwnicy przejmują piłkę.
Ty jebany mały karle, kurwa, jebany w dupę.
Pedro.
No i przegram.
Gwiżdżą kibice, nie lubią takiej gry na czas.
Bubudu. Ale zjebałem, po chuju. No kurwa, bo co, ma czarnych?
Pedro.
Zjebałem, przegrywamy.
Blisko pole karne.
Nie, nie przegrywamy. Dawaj Giggs. Big Gibbs znaczy się.
Derdiyok.
No i dawaj Saidow. No i pięknie, no i rożny i przegrywamy.
Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy.
Znaczy,
Będzie rzut rożny.
wygramy.
Derdiyok.
I chuj, jeszcze tyłem nam zajebał katastrofę ekologiczną.
Próbowali dobrze głową, ale bramkarz na posterunku.
Nadal remis w tym spotkaniu dzięki świetnej grze bramkarza.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
Ała!
Motta. Czy to wykorzysta? Uderza!
Kurwa mać, ja pierdolę.
Ale spudło.
Ta noga służy mu głównie do podpierania się.
Przecież faulował mnie faul! Bo to była moja piłka.
No goń to debilu, kurwa, Walker w celu.
Ależ walka o piłkę. Bramkarz piąstkuje, spójrzmy.
Bramkarz piąskuje, słyszeliście to? No debil. Społ coś.
Palacio.
Kurwa!
Wszedł tam zdecydowanie ślizgiem.
Myślałem, że nie pójdzie w tą stronę. Jebaka. Kurwa, nie widziałem tego śmiecia w białej koszulce. Nie mam takiego rozbieżnego zeza, kurwa.
Piłka zagrana do bramkarza, nie podoba się to publiczności. Pedro.
Nie może być remisu przecież, ani nie może być porażki mojej, no tak nie będzie.
No, może być groźnie. Dobre dogranie.
Ta, brawo, w chuj. Debil zajebany. Wypierdol.
Palacio.
No biegnij ty, kurwa, mały glucie.
Modric.
Dobra, teraz Palacio jest.
Będzie szansa na bramkę. Luka Modric!
O, ale zajebał, jest Luka.
Bramka dająca prowadzenie.
Luka w obronie jest. Znaczy w ataku w sumie teraz. I samolocik. I do loda, dawaj. No nie, no miałeś stać przecież. Nie mogę na leżąco. Ale zobaczmy to jeszcze raz.
Spójrzmy w powtórce, jak
Jak pięknie skończył głową tę akcję.
Pa!
w powietrzu jest za mocny dla rywali.
Ciu, ale strzelił normalnie. Nie miał szans Neuer w ogóle.
Ależ urody było to wykończenie.
Po chuju.
Ogromna radość kibiców.
No radość, a co? Mistrzostwa będą nasze.
Piłka trafia do przeciwników.
No tam kiedyś w finale będę, może nagram, wiecie, nie?
No, wyraźnie na czas, teraz do bramkarza, to się nie podoba.
Na czas, a co? Co? Kto? O, w pizdu i chuj.
Dobrze teraz przejęli obrońcy. Pusta bramka, będzie gol! Tak jest, piękna bramka dająca nadzieję, bo w tym momencie jest wyrównanie.
Jakie kurwa gówno, no nie wierzę w to. <laughs>
Wspaniała bramka, nie pierwsza i nie ostatnia w jego wykonaniu.
Co ja odjebałem, no?
To jest gwiazda. Prawdziwa, która potrafi jeszcze to udowodnić zespołowi.
Ja pierdolę. Dobra, będzie remis jednak.
Mamy wyrównanie i można powiedzieć, że mecz rozpoczyna się od początku.
Dobra, zamknij mordę, Szpakowski. Nie wiem, który to masz głos w ogóle.
Świetnie krył teraz obrońca, no i jak widzimy znalazł się z piłką poza linią.
To jest Szpakowski, o. Albo Szaranowi.
Robi się niebezpiecznie. Modric. Czy zdecyduje się na wrzutkę? No, może centrować w pole karne. Niestety nic z tego nie wyszło. Czy to wykorzysta?
No zabij go, kurwo jedna. No i faulu nie było, nie było faulu, ta? Twoja stara jest, kurwa, gównem.
Mają szansę na kontratak.
I chuj, 3-2, dziękuję.
Strzela! Dzięki tej bramce prowadzą w tym spotkaniu.
W pizdu, kurwa, jebana FIFA. Mówiłem, w pizdu. Jak tu się nie najebać.
Dergijok.
Kurwa, ale jesteś mierny, śmieciu. No nie wierzę i chuj, telefon dzwoni.
No, z tego miejsca można strzelać.
Pierdolę, ja jem. Dobra, pauza, zaraz będę. Ja pierdolę. Pizdu. Kurwa mać. No pojebani ludzie, kurwa. Dzwonią w niedzielę i chuj, debile. Szmaty. Już o tej godzinie i chuj. Sfele. A ja mam akcję tu, kurwa, i co?
Jordi Alba.
No i zjebałem przez ten telefon, kurwa, idę go rozjebać zara.
Nie poradził sobie teraz z obrońcą i w efekcie jest poza linią.
Szmaty.
Volker. Znakomicie ze skrzydła.
Czemu to tak mocno zagrałeś, śmieciu?
Marco Reus. Jak on mógł tego nie wykorzystać?
Mógł być już remis.
Aha, bo ja przegrywam i chuj, spoko na lajcie, nie? Mówiłem, że przegram, on jest mierny.
Próbował, ale nie udało się.
Specjalnie to zrobiłem, wiecie, żeby tam było na filmiku coś. Jeszcze szmata gra na czas, ołówek jebany.
No i mamy dobry, udany odbiór.
Bramka.
No tym razem udało się przejąć dośrodkowanie.
Nie ma.
Dergijok. Palacio. Czy to wykorzysta? No strzela!
No i gol i chuj, co cię rozjebałem jak gówno, szmato.
Końcowy atak dający wyrównanie w tym spotkaniu. Brawo!
Jebany pedał. Myślał, że już się cieszy, mówi, jest, wygram, jest, już kupę robi po ciebie. A tu kurwa teraz chyba się zsikał.
Kibice tej drużyny mogą teraz delektować się tym golem. Wyrównanie i to w takim momencie.
W zajebistym momencie.
Cóż za dramaturgia. Pokazali, że trzeba zawsze w sporcie grać do końca.
To ty chcesz mi teraz kiwnąć, tak?
Nie dali przeciwnikom powiększyć przewagi, odskoczyć, wyrównująca bramka, no i wszystko zaczyna się od nowa.
Wiesz, z kim ty grasz w ogóle? Z mistrzem FIFA 14 Ultimate 8. No co, fujaro, kurwa? Kto ci wypierze ten strój? Ale zjebałem? Nie. Dobra, może damy na 4-3, co?
Papastopoulos. Volker. Dergijok. Ależ walczą o piłkę.
No przepchnij go, kurwo, ty debilsko.
Pedro.
Faul i chuj. No faul, przecież nie widzieliście. Wyjebał mi w ryj z korka w mordę i chuj.
Jagielka.
Derdiyok.
No Modric szmat i chuj, koniec, no i co?
To już koniec meczu, pomimo szans z obu stron mamy rezultat remisowy.
I remis, no. Nie wiem, 3 bramki Lukaku i chuj, co za burak jebany czarny, kurwa.
Mecz kończy się remisem, ale wyraźna jest różnica w posiadaniu piłki.
No co zrobimy, no? 3-3, no.
Tak, tylko że jedna miała znacznie dłużej piłkę, a druga z kolei lepiej wiedziała, co z nią robić.
No to tam, nie wiem, no koniec meczu, no. Łapkujcie, udostępniajcie. Jak się podobało, tam ten, subskrybujcie i w ogóle, nie?
Pasjonująca walka już zakończona. Aż wierzyć się nie chce, że to już koniec tego spotkania.
Ja lecę nagrywać dalej. Na razie do kiedyś tam.
Moglibyśmy patrzeć i patrzeć, no i delektować się ich grą.
Peace.
Przychodzi mi tylko